Siemaneczko widzowie! Tego chyba się nie spodziewaliście, co? A jeżeli śledziliście na bieżąco, to mogliście. Słuchajcie, no dzisiaj zagramy sobie w karciankę od Riotu. Dawno nie było jej na moim kanale. No ale widziałem jakieś tam komentarze, no to pomyślałem sobie, warto spróbować. Ale muszę was tutaj uprzedzić, że dawno nie grałem. Zostały wprowadzone nowe karty, nawet karty bohaterów. Sprawdziłem je na szybko, ale przyznam się szczerze, że całej reszty nie znam. Więc może zdarzyć się tak, że spotkamy zupełnie nową talię. Przynajmniej ja jej mogę nie znać, nie wiem jak wy. Może wy śledzicie na bieżąco grę, gracie w nią regularnie, ja nie. Ja się przyznam, że wracam po przerwie. O, pierwszy raz od dawna, dawno nie widziałem Anivi, nie wiem, czy kiedykolwiek ją nawet spotkałem. Gramy dzisiaj pod efemeryczność, bardzo ciekawa talia i bardzo trudna zresztą. Zaraz będziecie mieć okazję zobaczyć. Wymieniamy oczywiście, moja zasada, zostawiam sobie maksymalnie 3 punkty, więc siódemeczki nie, a trójka, jeśli zdążyliście przeczytać, trzeba spełnić bardzo trudny warunek, który jest niemożliwy w tym przypadku. No niestety, no kiepskie rozdanie mamy na start. Nie wiem, czy sobie nie zostawić tej karty, bo efemeryczność polega na tym, że gdy skończy się runda, zaryzykujemy, gdy skończy się runda, ta karta zniknie. O, świetnie. Przeciwnik akurat zrezygnował. Mamy 4 punkty do przodu. Ale jakieś szybkie rozegranie, wow. Przeciwnik znowu pasuje? Chyba mu karta nie podpasowała. A dobra, my zagramy defensywnie, teraz rzucamy bardzo fajną kartę, a przeciwnik też gra defensywnie, no nic więcej nie zrobimy, możemy tylko spasować. No bardzo źle to wygląda na razie. Są nowe dźwięki w ogóle. No ciekawe. Ciekawe, bo miał 5 na start. Wow. Myślałem, że kryształ many to jest tutaj. Okej, chce nam zabić. Czy możemy coś zrobić? No nie możemy. No i przywrócił sobie życie. Ale tylko 2? Nie zdążyłem zobaczyć. Myślałem, że 3 przewraca. No nie wiem, może się pomyliłem. Przeciwnik ma 7. Zamienia punkty many na ten. Wow. Przywołaj dwie dokładne kopie. Czyli mi się wydaje, nie pamiętam jak działała dokładnie ta karta, ale to nic nie da. Bo nie wiem, czy tą kartę mogę rzucić, tę kartę mogę rzucić tu na stół i wybrać stąd, czy od razu z ręki. No dobra, zagramy defensywnie znowu.
Chodź, przed nami długa podróż.
No źle to wygląda, ale zaatakujemy go zaraz. Czy możemy przewodzić? To bez sensu. Atakujemy Hecarima, jeszcze nie mamy. Dobra, zaryzykujmy.
Cisza, nadchodzi śmierć.
Bo też nic nie damy rady. Możemy spróbować tak, tak i tak. Dobra, mam plan, widzowie. Wiecie co? Mam plan.
Zneguje nam zaklęcie. Nie, no drugi raz ma pod zadawanie obrażeń. No niestety, co mogę wam powiedzieć? No przeciwnik kontroluje mnie doskonale, nic nie mogę zrobić. A, już wiem, wtedy zadaliśmy jeden punkt obrażeń, dlatego myślałem, że są dwa, ale tutaj nasza karta czujnie, czujnie. No niestety przegrywamy to dlatego, że przeciwnik ma świetne rozdanie. Tutaj co się wyprawia, matko jedyna, nie wiedziałem, że takie zmiany nastąpiły. Naprawdę nie wiedziałem. Tak jak mówię, no zrobiłem sobie chyba z miesięczną przerwę.
Jak Braum może pomóc?
No i kolejna defensywna karta. Czy nam coś to da? No nic nam to nie da. Możemy zabić, ale ta karta jest przydatna. Rzucamy Hecarima w takim razie.
Wkurzony konik po prostu chce jabłko.
Fajne są te interakcje, co? Co jakiś czas z niektórymi kartami. Nie ze wszystkimi. Dlaczego akurat talia pod... Matko, jak się wyhealował? Dlaczego? Dlatego, że ta karta jest fenomenalna, bo przyzywa dodatkowe jednostki, tylko no idzie nam słabo. Nie będę ukrywać, że idzie nam niestety tragicznie. Przeciwnik ma już 10 punktów. Jest źle, widzowie, jest źle, no ale ja nic nie poradzę. Ale mam plan. Zobaczymy, czy mi się uda. Zobaczymy, co teraz rzuci, to jest bardzo ważne. No, <laughs> kolejne zabijanie, no widzowie, no co mam powiedzieć. Dobra, mam plan. Czy ja mam jakiś plan? W sumie mam 5 punktów, czy to się opłaci? Nie za bardzo, bo wtedy zostaniemy na lodzie. Możemy się Brauma za to pozbyć. Może się faktycznie pozbądźmy go. Zrobimy może tak, tak i tak. Nie mam lepszego pomysłu. Chcę się pozbyć tego Brauma, bo będzie bronić. Doda sobie dodatkowego poro na talię. Dobra, oczywiście musimy atakować. Nie musimy w sumie atakować. Ja bym zrobił taki pas. Trochę dziwny, ale myślę, że bardzo dobry. A no właśnie. Gdybym rzucił tutaj, Braum by użył swojej pasywnej umiejętności, przyzwałby niestety przeciwnika. To jest bardzo dobra karta, bo przywraca dużo życia. Ajajaj! Skąd on ma taką kartę, ja się grzecznie pytam. No dobra, ale przywrócimy sobie później to. Mamy tutaj nieźle. Okej. Kontrujemy to? Na razie oczywiście nie. Okej. Czy możemy coś zrobić? Oczywiście, że możemy coś zrobić. 5 to będzie okej. Przyzywamy sobie jednostkę. Czy ona ma takiego? Nie mamy takich jednostek za jeden na razie. Czy możemy zblokować? On ma F ostatnie tchnienie. Ale czymś musimy zablokować, żeby nie dostać aż takich obrażeń. Poświęcimy kartę.
Sprawiedliwa wymiana.
Zadaję oczywiście jeden punkt obrażeń. Zróbmy tak. Klikam OK.
Przywróćmy sobie trochę życia, zadajmy mu obrażeń. Specjalnie zostawiłem właśnie jeden. Zobaczymy, co teraz nam trafi. To jest bardzo dobra karta. Niestety mi nic tu nie działa po mojej myśli. A więc jest źle. Ale zobacz, jakie silne. To był bardzo mocny buff. Ale czy to będzie opłacalne? No właśnie, nie będzie to opłacalne. On może rzucić karty. Musimy wydefować. Dobra, zróbmy tak. Nie straciłem kartę, więc bez sensu byłoby rzucać ją. Byśmy się pozbyli aż dwóch kart, no ale niestety nie mieliśmy nic. Nie wygląda to dobrze. Swoją drogą, <clears throat> powiedzcie mi, czy w przyszłości chcielibyście streamy z Runeterry. Jestem w stanie to... Okej.
Tak, to ryzykowne.
Trzeba było odejść po dobroci.
Dobra. I sobie pewnie tutaj coś zrobisz czary mary, żeby oszczędzić sobie kartę? O nie. Dobra, myślę, że to było warte. On zaraz znowu dokładnie to samo rzuci. Szkoda, żałuję, że mamy takie beznadziejne rozdanie, widzowie. Przeciwnik ma masę kart w ręku, lepiej może nimi sobie podziałać. No to nic nie da. Musimy pasować.
Muszę zakończyć to szaleństwo, zanim się zatracę. Zakończę
Rozumiem, na czym ta talia polega. Nic nie zrobimy. No niestety, widzowie. To jest do przegrania. Ale możemy zrobić 5, 3, 8. Możemy tak zagrać, no. Spróbujmy. On pewnie zaraz się jej pozbędzie, no ale nic niestety z tym nie zrobimy. Chcę teraz zagrać maksymalnie przewrócenie sobie życia. Okej, bezpiecznie sobie pogrywa.
No to w drogę.
No zobaczmy, czy teraz zareaguje. Stracił, no ale i tak już wystarczająco dużo mu to dało.
Moje życie jest skończone, ale nie moja powinność. O, ironia.
Dobra, przynajmniej nie zada nam obrażeń z tej karty, która wróciłaby do jego ręki. 9 obrażeń, ale przywraca sobie i rzuca jeszcze w tym. Nie mamy innej opcji, widzowie.
Może jeszcze zneguję zaklęcie. No niestety. Musiałbym mieć bardzo silne zaklęcie, żeby odwrócić los tego spotkania, ale nie wziąłem tamtej karty. To i tak ma efemeryczność. Czy tam coś tutaj? No dobra, nie mamy wyjścia, widzowie. To jest niestety porażka. Dużo lepsze karty przeciwnika. A zapomniałem wam powiedzieć, że gram. To jest taka talia do sprawdzenia tylko. Więc ja jej wcześniej nie sprawdzałem, to jest mój pierwszy raz. Po tej dłuższej przerwie. No oczywiście przeciwnik wygrywa, tu ma jeszcze regenerację. Bardzo dobra talia z jego strony. Świetne przywracanie sobie. Ja dopiero teraz Zeda dostałem, którego chciałem mieć dużo wcześniej. Nic to nie da niestety, widzowie. I porażka. Słuchajcie, na czym polega moja talia? Polega na jednostkach, które jak widzicie raczej w dużej ilości mają mniej punktów do rzucenia. I oczywiście jest moja taka złota zasada, że zaklęć z jak najmniej. W tym przypadku starałem się, żeby to zawsze była ta liczba 1/4 z całej talii. Oczywiście 6 bohaterów, bo oni są wskazani, tak? Po kolei. Bardzo silna jednostka na start, wtedy zadaliśmy 4 obrażenia, ale przeciwnik bardzo dobrze nas kontrolował, bo szybko sobie przywracał olbrzymie ilości tego życia. Jednocześnie miał te karty, które zadawały bardzo dużo obrażeń. Ciekawa zresztą talia, dawno takiej nie widziałem, a ani i tak nie spotkałem mimo wszystko. Rzut sadzonką, dlatego że efemeryczność. A do czego zmierzamy? Może zacznę od tego filara. Od tych fundamentów mojej talii. Jest nią oczywiście Hecarim. Jeżeli zaatakujemy 7 jednostkami, przypominam, nie w Nexus, tylko ogólnie, to jesteśmy w stanie awansować na takiego jegomościa. I słuchajcie, zobaczcie. A, no i przeciwnik tam oczywiście zabił go, także nie mieliśmy w ogóle okazji tego zobaczyć. Przywołuje dodatkowe 2 kuce, dając im buffa plus 3. 5 punktów. Czyli jedna karta, wybafowana co prawda, jeden wybafowany, przygotowany, ten lepszy Hecarim jest w stanie zaatakować z dwoma dodatkowymi i silnymi atakami jednostkami. Następnie, gdyby w razie były jakieś problemy z niedobraniem Hecarima, no to mamy oczywiście dużo ginie, efemeryczność mamy, tak? Więc nabijamy sobie te, że tak powiem już po angielsku, staki, dodatkowe punkty na tym Hecarimie, no i w razie co przyzywamy sobie Hecarima. Świetna, świetna okazja na to, żeby Przy kiepskim rozdaniu jeszcze mieć okazję. No i przede wszystkim Kalista, również rewelacyjna, dlatego że przywołuje najsilniejszą kartę cmentarza, daje jej efemeryczność i przyjmuje ta karta z taką efemerycznością, z tym znikaniem po rundzie, obrażenie. Fenomenalna, silna karta. Zapomniałem dodać bardzo dobrych kart, tylko zabrakło w mojej talii pewnej karty. Tylko widzowie, ja jej nie widzę tu już. Czyżby ona została skasowana? Niemożliwe. Tu był taki rekin za 3 punkty. Swoją drogą bardzo ciekawy. Jeżeli się orientujecie, taki rekin był po stronie Wyspy Cienia, który był właśnie w efemeryczności i go tutaj nie widzę. Ciekawe. Dobra, wracając, słuchajcie, bardzo dużo tych jednostek na efemeryczności. Tak, tutaj mamy, żeby przywołać na kolejną rundę i sobie wystakować jak najszybciej tego Hecarima. Dlaczego akurat przywołanie takiego jegomościa? Dlatego, że dostaje buffy. A mamy zaklęcia kawałek dalej. Mogę wam pokazać przywołanie na przykład. Czekajcie, czy zaklęcia jakoś są inaczej podzielone? Nie. Dlaczego ja tego nie widzę? Na przykład przywołujemy 3 wyzwolone dusze, tak? Zobaczcie, koszt jednego jegomościa plus 3 bardzo słabe karty, ale to już w tym przypadku są 4 ataku, 4 obrony. I przypominam, dalej atakujemy efemerycznością, nabijamy te staki. Wracamy do nawałnicy cienia, dokładnie to samo, co w tym przypadku z duchami. Pasterka dusz, no oczywiście buffowanie tych kart, żeby zadawały jeszcze więcej obrażeń, więcej przyjmowały. O tym już troszkę powiedziałem. Ta karta jest po to, że w tych pojedynkach, tak, ta talia nie służy do obrony. Ta talia skupia się na zadawaniu olbrzymich obrażeń. I to jest tutaj istotne. Więc musimy sobie jakieś przywrócić te życia. Dlatego ta karta nadaje się do tego idealnie. Świeża ofiara, no bo wiecie, zawsze zrzucenie takiej dodatkowej karty 6-6 po strach jeszcze dodatkowo, czyli nie można jej zablokować, jeżeli masz za mało ataku. Świetna rewelacja, tak? Bardzo dobrze to zaklęcie działa z tym wcześniejszym, gdy przywołuje te trzy bardzo kiepskie duchy. Zadawanie obrażeń, tak? Efemeryczność, rewelacja. Z, efemeryczność, dodatkowy jegomość. Dlaczego to jest tak rewelacyjne? Bo można zaskoczyć przeciwnika. No i mamy cały czas gdzieś efemeryczność. Możemy na przykład tego krakena sobie zostawić, bo przeciwnik może się tego nie spodziewać. Znowu buffy, które, co najważniejsze, zostają na tej karcie. Chyba że coś się zmieniło. Kiedyś tak przynajmniej było. Negowanie, wiecie, zawsze przydatna karta, warto taką mieć. Przywołanie, jeżeli zaatakujemy, bardzo dobra karta właśnie pod naszą talię.
Jeżeli dobrze się uda użyć tej karty, mamy niesamowicie silną talię, calusieńką, pod olbrzymie obrażenia. Wtedy musimy zrezygnować z dużą ilością postaci, która ma zostać na stole, na przykład te sprawiające, że dodatkowo to na przykład karty z efemerycznością dostają plus 2 ataku. Wtedy nie warto. Zabijamy sojusznika, no bo dużo tej efemeryczności, zawsze jakaś dodatkowa karta, która może odwrócić bieg losy tej bitwy naszej. Mówiłem, przywracanie sobie życia. Wszystko na atak, prawie nic na obronę. Dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Bardzo przydatna karta, bo jeżeli mamy na przykład takiego krakena i rzucimy sobie dwa krakeny, które mają aż 5-5, to jest 15 w razie co życia przywróconego, tak? Nieważne, czy uderzamy w przeciwnika, czy uderzamy w Nexus, to życie zostanie przywrócone. Bardzo dobre połączenie. No i nie tylko z tym. Możemy przywołać również inne. No taka bardzo karta na określone sytuacje. Hecarim? Mówiłem już. Bardzo ważne, tak? Zabił nam Hecarima, mógłbym go przywołać ponownie. Taka bardzo defensywna karta, gdyby coś nie wypadło. Rewelacja. Tak, dobrze myślicie. Zabijamy tego, co nie wiem, przyzwaliśmy przed chwilą, położyliśmy kartę na stole i zamieniamy w przerośniętego pnączaka. Dlaczego to jest tak ważne? Bo te jednostki wcześniej, co wam pokazywałem. Na przykład ta karta, gdy już jest na stole, w połączeniu z tą kartą i na przykład za 2 punkty rzucamy magią te dwie jednostki, one zostają od razu zamienione, czyli można powiedzieć, że zabite i wtedy przywracamy i atakujemy jednocześnie tamtym kolekcjonerem. Rewelacja. Oczywiście to wszystko jest takie bardzo intuicyjne i jak widzieliście, u mnie się to nie sprawdziło, bo przeciwnik doskonale, doskonale nas skontrował. No miał świetne rozdanie, myślę, na start, któremu bardzo dużo pomogło. Zabijamy jednostki, bardzo duży atak, postrach, tylko jedna karta. Rewelacja. Nie muszę chyba mówić dlaczego, po prostu efemeryczność. Jakiej chcemy. Karta w ręce. Wyobraźcie sobie to połączenie. Pyk, pyk. Rewelacja, tak? Po to ta efemeryczność, w razie co. Dlatego to tak dobrze działa. Nie ma tego rekina i szczerze jestem zaskoczony. Jeżeli chcecie, to możecie mi powiedzieć, co się z nim stało. Powinien być za 3 punkty akcji. I jak tworzyłem talię, to go nie widziałem. No dobrze, mam nadzieję, że taki format wam się podobał i powrót do Runeterry. No, ta talia wymaga szlifów, tak jak mówiłem. Zagrałem ją tak na szybko, bo chciałem, miałem ochotę. Bardzo lubiłem tę talię, grałem ją bardzo długo, ale bardzo dużo gier przegrywałem, bo niestety ma ona dużo wad i mam wrażenie, że pracownicy Riotu odpowiedzialni za karciankę nie do końca wiedzieli, jak stworzyć tę talię i dlatego ma ona niestety masę, masę wad, tak? Tak jak mówiłem wcześniej, atakujemy.
Ale nie bronimy. Jeżeli coś nie pójdzie po myśli, to dużo tracimy na tym, tak? Zabił mi Hecarima, pozbył się tej karty bardzo ważnej, bo przywołujemy kolejne jednostki, buffujemy je w najlepszym przypadku i jeszcze buffujemy z innych kart. No ale to tego wszystkiego nie było. Powinienem wybrać tę kartę, bo i tak dograliśmy do tej rundy i to byłby niesamowity powrót, ale przyznam się szczerze, zapomniałem o niej kompletnie. No dobrze. Kraboduch też mógłby być bardzo dobrą kartą, dlatego że szybko po prostu ten warunek byśmy spełnili aż do 0 punktów. Czy to jest przydatne? Myślę, że nie w tej talii. Dobrze, także jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, albo więcej skupienia na samej rozgrywce, czyli na przykład dwie gry, a mniej na tym gadaniu na koniec, no to dajcie mi po prostu znać i jakoś zaradzimy temu. Wielkie jeszcze raz, że byliście, trzymajcie się, yo!